Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj zaczynamy piąty dzień eventu z urodzin FUT. I są oczywiście nowe SBC FUT 13, od którego sobie zaczniemy, zgłosimy sobie skład od razu. Nie jest najtańsze, liczyłem, że będzie coś troszeczkę tańszego, myślę, że jakieś 7, 8, może 9 tysięcy za to trzeba dać. I mamy paczkę za 45 tysięcy, jedyny pozytyw tego SBC jest takie, że w końcu mamy lepsze paczki niż paczki za 7,5 tysiąca czy za 15 tysięcy. W końcu jest jakaś normalna paczka, w której można coś trafić, chociaż pewnie i tak nic w niej nie będzie. Zgłaszamy sobie ten skład. I kolejne nowe SBC jest rozbudowa od 82 do 87 i to SBC jest bardzo fajne i szkoda, że naprawdę tego SBC nie było od początku wyjścia tego eventu. Czyli 10 złotych zawodników zwykłych, 4000 koszt i możecie trafić kartę 87 od 82 do 87. Myślę, że tu akurat koszt jest dobry, chociaż nie wiem, czy nie mogli zamiast tych 10 kart złotych dać, nie wiem, na przykład ze 3 czy 4 karty zwykłe brązowe, tak jak było to w upgrade'zie od 81 do 86 bodajże, ale tu jest jeden overall wyższy, więc koszt jest też troszeczkę wyższy. I nowa karta z urodzin FUT dostępna w SBC, która wygląda przegenialnie, ale znacie moje zdanie na temat tych kart. Po raz kolejny jest to karta po prostu, której się nie opłaca robić według mnie. Ponad 360 tysięcy trzeba wydać na kartę, którą jest oczywiście niewymienna. Są jakieś paczki, wiadomo za to, ale i tak moje zdanie jest takie, że po prostu jest taki moment w FIFA, że w tym momencie nie opłaca się wywalać ponad 360 tysięcy na taką kartę niewymienną, gdzie za kilka tygodni naprawdę będzie mnóstwo kart dużo lepszych i kilkukrotnie tańszych od tej i będzie można je sobie sprzedać. Także ja odradzam wam tego robić, to jest wasze zdanie, czy będziecie robić, czy nie. Ja wam to odradzam. I jest jeszcze SBC o ikonę bodajże Shearera teraz, także znów kolejny dzień, kolejny raz nie ma ikony z tej najwyższej półki. Zrobiłem sobie 3, 4 takie SBC z zawodnikami od 82 do 87. Można trafić w tych paczkach oczywiście walkouty, oczywiście można trafić chyba ze 3 albo 4 karty urodzinowe, mają do 87 overalla. Nie można w tych kartach, tych paczkach trafić chyba tylko i wyłącznie ikon. I oprócz tych paczek, co mam tutaj jeszcze zrobionych na moich kontach pobocznych, otworzymy sobie dzisiaj po chyba 4 albo po 3 paczki, naprawdę bardzo fajne, na 3 kontach. I jest walkout w drugiej paczce. Nie wierzę. Karta urodzinowa jeszcze. Nie, jest to zwykły walkout. Także 86 albo 87 karta, lewy obrońca Alex Sandro w drugiej paczce z wymiany 80 od do 82 do 87, od 82 do 87. Najgorsze jest to, że tą kartę już mam i ona jest również niewymienna. Także muszę zrobić sobie szybko glitch, żeby tą kartę sobie zostawić. Dobra, następny, trzeci wybór. Nie wybór, już tych wyborów zawodnika robiłem tyle tych SBC, że już na każdą paczkę mówię wybór zawodnika. Kolejny rzadki zawodnik od 82 do 87 i tym razem mamy ekrany, Francja, środkowy pomocnik Tolisso, 83. I tak patrząc na ceny tych zawodników 84, 85, wydaje się, że praktycznie każda karta trafiona 84 w górę będzie zwracała koszt zrobionego właśnie tego SBC, bo trzeba za to dać około 4000, więc karta 84 w górę powinna wam zwrócić to SBC. Tym razem jest to Sanchez 84. I paczka za SBC, które jest dzisiaj dostępne, FUT 13. Ostatnia paczka na moim głównym koncie. Po tej paczce oczywiście przechodzimy na moje poboczne konta jeszcze. Tutaj już bez walkoutu i niestety nawet bez ekranów.
I została już ostatnia paczka na koncie pobocznym, to jest ta paczka za to SBC też, również, które jest teraz dostępne. W trzech poprzednich paczkach, które otwierałem, nie było zupełnie nic. Niestety i w tej paczce również nie, są ekrany na szczęście, jest Inform pierwszy dzisiaj. Szwecja, środkowy pomocnik Ekdal z Sampdorii. I jestem już na moim ostatnim koncie pobocznym, tylko na jednym koncie pobocznym trafiłem Informa w pozostałych paczkach chyba 7 albo 8, to jest chyba ósma paczka, którą otwieram i w ani jednej nie było nawet ekranów. Także co, to będzie ostatnia paczka za 45 tysięcy w dzisiejszym odcinku. Jak możecie, zostawcie lajka i jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, otwieramy, zobaczymy, co uda się trafić. Bez walkoutu, walkout był tylko jeden w chyba najgorszej paczce, jaką miałem na dzisiaj, czyli od 82 do 87. Więc co, widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Jak chcecie, żebym zrobił więcej tych paczek z zawodnikami od 82 do 87, piszcie w komentarzach, na pewno postaram się kilka tych paczek zrobić. Zobaczę, jak będzie dużo lajków, to zrobię ich dużo. Więc piszcie, co wam się udało trafić za dzisiejsze SBC i widzimy się jutro. Na razie.